Oglądajcie Polish Studio, Polish Studio.
Hej, kaj żeś to bywoł?
Kupiłech se chałupę.
A skōndżeś mioł dudki?
Dostałech w Credit Union.
A to tobie dali?
He, bo wszyjskim porzōndnym dajōm. Kej chcesz wiyncyj wiedzieć, to pytoj sie w kożdym Credit Union Świyntego Stanisława i Świyntego Kazimierza.
Abo zadzwōń 416 537 2181.
Kej idzie ô dolary,
to ino Credit Union.
Haj.
Polimex! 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 Paczka dla babci. This is a package for Grandma. To jest dla naszej babci.
A gdzie babcia mieszka?
W Gdańsku. A co z tą paczką zrobi Polimex? Ja wiem, ja wiem, ja wiem! Polimex jedzie. Polimex leci. Polimex płynie. I doręcza paczki rodzinie. Hurra!
La Rose Vision posiada kompletny serwis usług optycznych. Oferujemy darmowe badanie wzroku oraz najlepsze ceny. Honorujemy wszelkie ubezpieczenia i recepty. Mówimy po polsku, ukraińsku, węgiersku, włosku i słowacku. Zapraszamy!
Położony w spokojnej dzielnicy Mississaugi dom seniora Wawel Villa oferuje doskonałą, profesjonalną opiekę oraz pielęgnuje polskie tradycje. Mieszkańcy znajdują tu serdeczną, rodzinną atmosferę, włącznie z domową, polsko-kanadyjską kuchnią. Pokoje różnej wielkości, całodobowa opieka pielęgniarska, wizyty lekarzy, zajęcia rekreacyjne, język polski i angielski. Jesień życia to nie znaczy samotność. Może być naprawdę długa, pogodna i szczęśliwa. Dom seniora Wawel Villa, Mississauga.
Termin wpłat na plan emerytalny RRSP upływa 29 lutego. Wpłaty na ten plan zabezpieczą Twoją przyszłość i pozwolą uzyskać zwrot podatkowy już w tym roku. Skontaktuj się z biurami Credit Union lub z działem inwestycji. Pod koniec stycznia w Toronto po raz kolejny przebywał wielki apostoł Bożego Miłosierdzia, ksiądz dr Grzegorz Blizniak, założyciel i przełożony wspólnoty Misjonarzy Jezusa Miłosiernego. W Roku Miłosierdzia Bożego ksiądz Blizniak pragnął podzielić się z Państwem kilkoma informacjami na temat prowadzonej przez siebie wspólnoty zakonnej.
Drodzy Państwo, drodzy przyjaciele, witam bardzo serdecznie w roku Bożego Miłosierdzia, który rozpoczęliśmy na początku grudnia i który przeżywamy. Cieszę się bardzo, że w drodze do Stanów Zjednoczonych, kiedy zatrzymałem się na kilka dni u przyjaciół w Toronto, mogę po raz kolejny być obecny w Waszych domach za pośrednictwem Polskiego Studia w Toronto. Gdziekolwiek żyjecie, gdziekolwiek mieszkacie, pozwólcie, że te kilka słów do Was skieruję. Jak zapewne niektórzy już może wiecie, inni jeszcze nie, jestem założycielem i przełożonym nowo powstałej w Kościele wspólnoty, męskiej wspólnoty zakonnej Misjonarzy Jezusa Miłosiernego. Działaliśmy do tej pory na Ukrainie, jednak tam jest tak trudna sytuacja w tej chwili, że od kilku miesięcy jesteśmy obecni we Włoszech i tam głosimy orędzie Bożego Miłosierdzia w Polsce i we Włoszech. Ten rok Bożego Miłosierdzia, który ogłosił papież Franciszek, jest szczególnym czasem, właśnie kiedy to orędzie przekazane przez Pana Jezusa świętej siostrze Faustynie należy przypominać. Jest to wielkie orędzie, orędzie, o którym święty Jan Paweł II powiedział, że od przyjęcia tego orędzia zależy przyszłość świata. Dlatego cieszę się, że mogę wspomnieć dosłownie dwa słowa o tym orędziu, zachęcić Was do tego, żebyście je zgłębiali, żebyście czytali dzienniczek świętej siostry Faustyny. Do świętej Faustyny Pan Jezus powiedział, że ludzkość nie znajdzie uspokojenia, dopóki się nie zwróci z ufnością do Jego miłosierdzia. Tyle niepokoju na świecie, na Ukrainie wojna, w Polsce też tyle niepokoju, w Europie. Jeżeli śledzicie te różne wydarzenia, to wiecie lepiej niż ja. Dlatego wydaje się, że jedyną drogą dziś dla ocalenia świata jest właśnie przyjęcie orędzia Bożego Miłosierdzia. Z zadziwieniem muszę stwierdzić, że kiedy jeździmy po Europie Zachodniej, a nie tylko Włochy, ale też Niemcy, Austria, z tym orędziem Bożego Miłosierdzia, to jest ono z wielką radością przyjmowane, z wielkim otwarciem. Wiele osób, ostatnio otrzymałem zaproszenie od Polonii z Niemiec, ze Stuttgartu, z Frankfurtu, żeby przyjechać głosić orędzie Bożego Miłosierdzia. Zachęcam Was do tego, żebyście się stali orędownikami tego orędzia, apostołami Bożego Miłosierdzia. Do tego orędzia są przywiązane wielkie obietnice Pana Jezusa, a przede wszystkim ta największa, że kto będzie żyć, głosić i rozpowszechniać to orędzie Bożego Miłosierdzia, ten w chwili śmierci nie będzie sądzony, ale Bóg będzie dla niego miłosiernym Ojcem, miłosiernym Zbawicielem. Sądzę, że to jest bardzo ważne dla nas wszystkich, bo jednak w każdym z nas jest ten lęk przed tym, co będzie potem po śmierci. Dlatego Ojciec Święty Franciszek podaje nam w tym roku jako tę deskę ratunku, deskę nadziei, właśnie orędzie Bożego Miłosierdzia.
Jeżeli ktoś chciałby to dzieło Misjonarzy Jezusa Miłosiernego wesprzeć, bo potrzebujemy tego wsparcia bardzo i dla kształcenia nowych kandydatów, potrzebujemy w tej chwili, bardzo potrzebujemy zakupić nowy dom we Włoszech, bo mieszkamy, wynajmujemy mieszkanie bardzo małe, za małe nasze potrzeby. To jest podany rachunek bankowy na telewizorze, na ekranie i za te wszystkie osoby, które wspierają to dzieło, modlimy się codziennie, polecamy ich sprawy Bożemu Miłosierdziu. Cieszę się bardzo, że mogłem być z wami. Obiecuję modlitwę i bardzo proszę, jeżeli to możliwe, o wsparcie, czy poprzez modlitwę, czy w jakikolwiek inny sposób. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Szczęść Boże.